Ta imitacja będzie w tym kierunku i na koniec treningu stały fragment gry w ofensywie 15 minut, także 70 minut treningu.
No nie ma na co narzekać, bo tak jak widać, warunki są bardzo dobre. Myślę, że takich warunków jak tutaj chyba jeszcze do tej pory nie mieliśmy, także wszystko jest w jak najlepszym porządku. Hotel też daje radę, także nic, tylko trenować i przygotowywać się do sezonu.
Można zauważyć realizację rzeczy, które sobie założyliśmy, że budowaliśmy te akcje w ataku pozycyjnym, że potrafiliśmy się utrzymać w tych wyższych strefach, zbudować dobre strefy na dośrodkowanie, ale też nie unikaliśmy akcji na piłkę prostopadłą.
Dobry rzut teraz z drugiej linii od Filipa Wrzesińskiego. No i to, o czym mówiłem, znowu remis, ale szybka odpowiedź Bartosza Sarnowskiego.
Właśnie tak, ale jeszcze mocniej.
Nie wiem, no dobrze, że tutaj założono, że jakiś progres występuje, ja też tak powoli to widzę, że troszeczkę ta drużyna idzie do przodu. No wiadomo, że Krakowa od razu nie zbudowali, no wiadomo, widać, że zaczęli tutaj chłopacy biegać, rzucamy dość sporo z kontry, no i myślę, że to utrzymamy, a nawet i poprawimy to i do tego też skuteczność powinna pójść w parze.
Tutaj rozmawiałem z panem prezesem Kowalikiem, przyjechałem na testy, na testach rozegrałem sparring, no i najwidoczniej się spodobałem i tak teraz tutaj jestem. Hala jest fantastyczna, myślę, że jest najlepsza w całej lidze centralnej, to na pewno.
Zespół, chłopaki też również są super. No i cóż, wszystko mi się podoba. Cały MOSiR tutaj jest piękny, basen, wszystko jest idealnie. Robię to wszystko, żeby spełniać swoje marzenia, bo chcę się jak najbardziej rozwijać. Oczywiście nie było to łatwe zostawiać rodzinę tak daleko, ale no żyjemy w takich czasach, że i mogę z nimi porozmawiać telefonicznie i w sumie jak będzie wolny czas, to też nie będzie problemem żadnym, żeby do nich przyjechać, czy żeby oni do mnie przyjechali też na mecz. Więc jakby jestem tutaj po to, żeby robić to, co kocham.
No, dzisiaj nie dałyśmy chyba tego, co potrafimy grać, bo myślę, że każda się starała i chciała jak najlepiej. No niestety wyszło jak wyszło. Cieszy ten jeden set, bo to na pewno jest jakieś doświadczenie na naszym koncie i myślę, że dalej możemy pracować nad tym, jak gramy. Myślę, że siatkówka to taki sport, że można z każdym powalczyć, można pokazać się, pomimo że jest się na przykład beniaminkiem i ma się gdzieś słabsze zaplecze fizyczne, ale to jest właśnie piękno siatkówki, że można wyjść i pokazać i uczknąć jakiegoś punkta i dalej się utrzymywać, więc dalej walczymy.
Więcej takich historii znajdziesz w portalu hejmielec.pl, który codziennie czyta około 20 tysięcy osób. Szukaj Hej Mielec w mediach społecznościowych. Jeśli masz ciekawą wiadomość lub jesteś zainteresowany reklamą, zadzwoń lub napisz.